Dzień dobry, dzień dobry. Poniedziałek, 10 marca. Dzisiaj dla odmiany zajęcia ogródkowe. Tutaj mam tu tunel. I wiadomo, trzeba się troszkę nim zająć. Wiosna idzie. Niektórzy już prawdziwego szaleństwa ogrodniczego doznali, sadzą. Na przykład cebulę. Ja uważam, że jeszcze jest czas. Ale pomału się trzeba zabierać za różne takie prace. Muszę tu trochę nawozu nanieść. Mam takie... O! Na dalszym kącie działki stoi kompostownik. Dziadostwo straszliwe. Niby miał być taki eko i w ogóle. I niby z plastik z recyklingu i super ekstra, ale to nie jest żaden kompostownik. To jest zwykła suszarka. Zamierzam go właśnie rozwalić. Rozwalić go całkowicie. O! Jeszcze trochę. No, z tej strony tyle. Z tej strony. Aha. Prędzej się połamie <clears throat> niż otworzy, tak? No nic, jakoś sobie będę musiała dać z nim radę. No, chyba się muszę wspomóc groźnym narzędziem. Jak chłop ma widły, nikt mu nie podskoczy. Babie zresztą też. Spróbuję to w ten sposób. No, nic. Muszę jakoś ten wiek to z wierzchu muszę jakoś zrzucić obok na kubkę. Może tam pod spodem będzie coś, co się nadaje do użytku. Także jeśli ktoś by planował kupić taki kompostownik, to szczerze odradzam. Mój ma 3 lata. Co roku tu jest odkładany, odkładany i jeszcze nic nie było wyjęte. Bo nic się jeszcze na kompost nie nadaje. Czasem jednak stare rozwiązania są najlepsze. I trzeba sobie będzie zrobić normalny kompostownik. W tym samym kącie, bo tutaj on się... O! Widzicie, tutaj jest kupka starych liści z zeszłego roku. Akurat dobre miejsce. Ogrodzenie tu muszę dobudować, bo tu nie ma. Jest taka prowizorka. A wiadomo, że prowizorka jest najtrwalsza, więc stoi już 3 lata.
Ale mam jedno przęsło od ogrodzenia, więc mogę tutaj się odgrodzić od sąsiadów, którzy jak widać tam niespecjalnie dbają o swoją działkę. No, dobra, to trzeba się brać za pracę. Na razie, pa, pa.